Czujka wibracyjna Impaq Plus. Jest to czujka stricte wibracyjna. Analogicznie można porównać ją do czujki na przykład VD1 firmy Satel. Natomiast VD1 ma tą przewagę, że jest czujką wibracyjną, do której można podłączyć jeszcze kontaktron. No, wibracyjną z kontaktronem może tak. Nie tyle można podłączyć, co on już jest wbudowany i można z niego skorzystać. To jest tylko czujka wibracyjna, natomiast, czyli to jest przewaga tego czujnika, natomiast przewaga tego czujnika na przykład jest wielkość. I o ile, jeśli chodzi o szerokość, to praktycznie jest tylko milimetr mniejszy, węższy. Jeśli chodzi o wysokość, no to tutaj już jest różnica znacząca. Wszystko zależy, co gdzie potrzebujemy. No i różnią też się kolorystyką, prawda? Nieraz nie wiem, który bardziej jest brązowy, który mniej brązowy, który do jakich okien pasuje, natomiast my taki wybór dajemy klientom, prawda? U nas zawsze można dostać i biały, i brązowy, i w tej wersji, i w tej wersji. Dobra. Co mamy w środku w czujniku? Otwiera się go tak, wyjmując tą łezkę i dopiero tutaj mamy śrubkę, po której odkręceniu mamy listwę zaciskową, plus minus, wejście alarmowe, tamper i zatrzask. Mamy tutaj potencjometr do płynnej regulacji czułości, czyli nie mamy takich skoków czułości, wysoko, nisko, średnio. Mamy tutaj jeszcze akurat diodę potwierdzającą zadziałanie i diodę potwierdzającą normalny tryb pracy, czy wszystko jest ok. Dioda, nie dioda, tylko zworka od czułości zadziałania czujnika. Zdjęta, obniżona czułość, założona czułość normalna. Dobrze, jak podłączamy czujnik? Czujnik podłączamy dokładnie tak samo jak wszystkie czujki z podwójnym parametrem, czyli dwa rezystory. Jeden rezystor wpinamy sobie na tamper. Może być to ten tamper.
I kolejne dwie nóżki wpinamy wyjścia oznaczone jako alarm. Podwójną nóżkę skręcamy od razu, bo nie będzie nam już do niczego ten zacisk potrzebny. I podłączamy sobie przewód. Może zaczniemy od linii. Jedną żyłę podłączamy w ten sam zacisk, co mamy wpięty jedną nóżkę rezystora na wyjściu alarmowym, a drugą żyłę podpinamy w tamper bez rezystora, czyli ten pusty zacisk tamp. No i oczywiście zasilanie minus i plus. Ok. Jeśli chodzi o wprowadzenie przewodów, no to tutaj tak na dobrą sprawę musimy sobie sami ustalić, wyciąć, czy to z boku, jak będziemy wprowadzać, bądź jeśli zależy jak został przewód wyprowadzony, normalnie wyciąć sobie w danym momencie, w którym akurat przewód nam wychodzi. I to wszystko. Przykręcanie odbywa się przynajmniej na dwa uchwyty, no bo jest to czujnik wibracyjny, jakby nie było, on potrzebuje mieć naprawdę porządne, tak jakby połączenie z podłożem, które będziemy chronić. Składamy, skręcamy. <clears throat> Ja go tutaj nie będę niszczył, bo jakby nie było przy montażu tego czujnika, no niestety trzeba ingerować w obudowę. Ok. Także to wszystko, jeśli chodzi o czujkę wibracyjną Impaq Plus. Jest to czujnik firmy Texecom, bo chyba o tym nie powiedziałem. No i dla niedowiarków, że jeszcze nie wszystko jest z Chin. Czujnik jest Made in UK. Także to wszystko. Dzięki serdeczne. Pozdrawiam.